Czy wiesz, gdzie leży największe miasto świata najdalej wysunięte od morza? To Urumqi, serce Xinjiangu, krainy kultur i smaków Jedwabnego Szlaku.
Miasto w samym środku kontynentu, nowoczesne, tętniące życiem i różnorodnością. Tradycja i współczesność tworzą tu wyjątkową mozaikę.
Witamy w Urumqi, a zaczynamy od miejsca, które najlepiej opowiada historię całego Xinjiangu.
Tak, to największe muzeum w regionie. Już sama bryła budynku robi ogromne wrażenie, a w środku jest prawdziwa podróż w czasie. Chodźmy.
Przed Państwem bardzo niezwykłe dzieło, malowidło przedstawiające Fuxi i Nüwę, mitycznych przodków narodu chińskiego. Ich splecione ręce, węże ogony symbolizują jedność człowieka i natury, a w rękach trzymają przyrządy, które mają przynieść ład i harmonię światu. To jeden z najważniejszych motywów sztuki i mitologii chińskiej, zachwycający do dziś swoją symboliką. W tej sali widzimy całą kolekcję glinianych figurek z czasów dynastii Tang. To nie tylko konie, są tu także wojownicy, zwierzęta, damy dworu, muzycy, a nawet z drugiej strony, chodźcie ze mną, wielbłądy niosące towary Jedwabnego Szlaku. Każda figurka ma swój charakter. Jedne ukazują siłę, inne ukazują elegancję, wdzięk, a jeszcze inne składano w grobowcach, aby odzwierciedlić życie znanych i zapewnić mu dostatek w zaświatach. Patrząc na nie, możemy poczuć barwne, otwarte oblicze epoki Tang, kiedy Chiny były pełne bogactwa muzyki i spotkań kultur.
Proszę Państwa, to prawdziwy skarb. Jedwabny ochraniacz na ramię z czasów dynastii Han. Widnieje na nim 8 chińskich znaków Wu Xing Chu Dongfang Li Zhongguo, które oznaczają 5 gwiazd wschodzą na wschodzie, pomyślności dla Chin.
Został odkryty w starożytnym grobowcu w Xinjiangu i ma ponad 2000 lat. Wyobraźcie sobie, dawni tkacze nić po nici tworzyli tak precyzyjne wzory i słowa.
Patrząc na niego, można poczuć ducha sprzed 2 tysiącleci, marzenia i nadzieję ludzi, którzy wierzyli w świetlaną przyszłość.
Prawie udało mi się wszystkie eksponaty w tym muzeum odnaleźć, ale powiem Wam szczerze, że jak przyjechałam do Xinjiangu, marzyłam o tym, żeby zobaczyć te stare, piękne naczynia i biżuterię z jadeitu, bo Xinjiang to jadeit. I tutaj jak patrzę, te wszystkie naczynia są już z 1619 roku. Tak też rzeczywiście Xinjiang stoi jadeitem. Dziś pokażemy Wam serce nowoczesnego jedwabnego szlaku. Międzynarodowy Port Lądowy Urumqi.
Tak jest. To miejsce, gdzie towary z Chin wyruszają w podróż do środkowej Azji i do Europy.
Wiesz, że według oficjalnych danych do końca lipca tego roku 2025 odprawiono stąd już ponad 9700 pociągów.
总的来说，一个月能大概发40到50列左右。
Co ważne, podróż do Europy zajmuje zaledwie kilkanaście dni, prawie o połowę krócej niż drogą morską.
A za nami Centrum Transportu Multimodalnego w Urumqi. Właśnie tutaj działa system TER.
Widzisz tę niebieską tablicę? Dzięki niej ciężarówki mogą poruszać się między 78 krajami bez dodatkowych odpraw granicznych. Właśnie wyjeżdża samochód bez odprawy. Dlatego paczki zamówione z Chin dotrą do Was jeszcze szybciej i taniej.
I taniej.
我目前集装箱装的主要货物就是汽车零配件、百货为主，因为我们主要发挥的平台作用，根据客户的需求吧。目前我们也在积极拓展，希望从新疆能直接开往这个欧洲的班列，我们也想把这个线路做起来。
Jak widzisz, że są różne zielone tablice. To pokazuje, że wszystkie to jest hybrydowe albo elektryczne.
Elektryczne albo hybrydowe.
Mm.
O, no tak, czyli Chiny są bardzo ekologiczne.
Zgadza się.
Tutaj widzicie, kochani, Chiny. Tu jest Xinjiang, a tutaj Urumqi. Prosto z Urumqi szlak jedwabny chiński trafia do Europy, do Azji, ale ważne jest to, że trafia do mojego kraju, do Polski.
To Islamski Instytut w Urumqi, jedyna wyższa uczelnia religijna w Xinjiangu. Działa od 1987 roku.
A uczy się tutaj ponad 1000 osób, przyszli imanowie i nauczyciele. Obok Koranu studiują też języki, prawo czy informatykę.
Xinjiang to ponad 40 grup etnicznych, a muzułmanie to ważna część społeczności. Dlatego właśnie tutaj działa taki instytut.
我是一名在职的宗教教职人员，也是为了提升自己的学历，提高自己的这个宗教学识吧，我选择到这里学习。
打算再去中国伊斯兰教经学院继续深造，然后毕业之后来我们这学校当老师呀，或者去家乡，为信教群众服务。
我们这个经学院是免学费的，到这儿来以后不交住宿费，也不交那个啥生活费。
I właśnie tutaj, w tym meczecie, 5 razy dziennie studenci, nauczyciele i imamowie modlą się, bo taki jest zwyczaj islamski. 5 razy dziennie, a pierwsza modlitwa już jest rano o godzinie 6 i trwa 10 minut.
A ostatnia o 11.
Islamski Instytut w Urumqi jest więc nie tylko szkołą, ale i symbolem dialogu między tradycją a współczesnością.
Tak, pokazuje, że religia i nowoczesność nie muszą być w konflikcie. Mogą wspólnie budować lepszą przyszłość. Nie można być w Urumqi i nie odwiedzić Wielkiego Bazaru. To miejsce handlu od czasów Jedwabnego Szlaku.
Karawany przywoziły tu jedwab, przyprawy czy herbatę, a wywoziły owoce, wino i lokalne rzemiosło.
Dziś znajdziesz tu stragany pełne smaków, zapachów i kolorowych występów.
Świeże owoce, chleb, orzechy, granaty i biżuteria, a do tego muzyka i śmiech, które przenoszą nas w klimat dawnych karawanserajów. Przepraszam was, ale musiałam spróbować tego chleba, bo jest absolutnie fenomenalny. Rok temu też tu byłam, 20 minut i jadłam. Postanowiłam tu was dzisiaj zaprosić, bo na Grand Bazarze w Urumqi to miejsce jest obowiązkowe. Najlepszy chleb z tandoori pieca. Tam panowie pieką i on jest cały czas świeży.
Ze słonecznikiem, ze orzechami ziemnymi, no sezamami, różą nawet.
Z orzechami. Jeden zwykły, jeden z orzechami ziemnymi i dla mnie taki, jak uważasz, najlepszy.
A. 这个15、15 15 yuanów.
I 15 juanów, 3 takie
Kosztowało. 5 za sztukę. <laughs>
ciepłe, pyszne, z papryką. Jedz.
Warto było po roku tu przyjechać, mówiłam ci.
Tak, no.
Super. Dzisiaj, bye bye.
谢谢。
Dzisiaj. Wielki bazar to nie tylko pieczywo, przyprawy, kolory, biżuteria, soki też tu są. Dlaczego? Bo jesteśmy w takim regionie, gdzie owoce rosną jakby na żądanie. I granaty, olbrzymie arbuzy, melony i wszędzie świeże, ręcznie wyciskane na starych praskach, maszynach. Kupujesz sok za 15 juanów, ale taką dużą butelkę i tryskasz zdrowiem i energią. Nawet butelka przypomina granat. No, samo zdrowie, pyszne, świeżuteńkie granaty.
Rzeczy, nie?
I orzechy, i owoce.
Orzechy, owoce i między nimi, bo widzę, że bardzo kleiste, nie? Tam jest miód.
A ile to kosztuje?
99 yuanów za kilo.
Nie widziałam tak wielkich daktyli nigdzie na świecie. Największe w moim życiu, jakie widzę. I te orzechy,
Warto zwrócić uwagę na to, że skóra tych orzechów są bardzo cienkie. Bardzo ważny charakter produktów tutaj. O, to figi.
figi.
新疆特色浇饭、特色白面、特色糕肉、特色浇饭，啥都有，啥饭都有。你别好吃有钱，不好吃我请客。
Powiedział, że jeżeli takie jedzenie niesmaczne, no nie musisz płacić. <laughs> Taki jest pewny siebie. 谢谢，谢谢。
I codziennie jemy w Xinjiangu manty z nadzieniami. Ten bazar się nie kończy. Słuchajcie, on jest po horyzont. Tam są koncerty. Tutaj jest wielka hala, gdzie możesz zjeść, napić się w spokoju i w gwarze oczywiście. Tak też przyjeżdżajcie do Urumqi, bo naprawdę nie będziecie się nudzić. Thank you. <laughs> No i widzicie, w Urumqi na bazarze wielkim, na Grand Bazarze, ale się zbaham.
Nie spodziewałem
Możesz, <laughs> nie spodziewaliśmy się. Zostaliśmy zabrani, poproszeni do tańca tutejszego ludowego folkloru. No, myślę, że nam to trochę dobrze wyszło, a jak nie, no to się jeszcze nauczymy.
I doświadczyć na własną skórę właśnie taką specjalną kulturę.
<laughs> Tak, tak. Tak, tara, tara, ta, tara, tara, ta, tara, tara, ta.